Piotrek, dobry wieczór.
Dobry wieczór. <laughs>
Słuchaj, wróciłeś całkiem niedawno z Eurowizji. Jak było, jak twoje emocje i czy jesteś dumny z pani Justyny Steczkowskiej?
Oj tak, emocje ogromne, jestem dumny bardzo. Uważam, że dała z siebie wszystko, że naprawdę występ był wspaniały, jakby mm, godny naszej reprezentacji i no, zrobiliśmy tak, jak mogliśmy najlepiej. No myślę, że już nic więcej tutaj się nie dało jakby y, zrobić lepiej, tak jak zaplanowaliśmy. Byliśmy zadowoleni z tego występu. No i przede wszystkim Polakom się też podobał, tak, za co bardzo dziękuję, bo no to była taka najważniejsza opinia, żeby, żebyście byli dumni z nas. No po to tam jechaliśmy, czuliśmy tą presję, że to jednak jest reprezentacja kraju, prawda? I, i że będziecie no, oglądać to. <laughs>
Piotr, notowania bukmacherów były bardzo wysokie. Wy skończyliście z czternastym miejscem. Według widzów zajęliście siódme. Czy czujesz lekki niedosyt i rozczarowanie, że jednak nie było tej pierwszej dziesiątki ogólnie, całościowo?
Wiesz co, no byłem na pewno zdziwiony tą opinią y, jurorów, tak, bo no nie wiem szczerze mówiąc, z czego to wynikało. Moim zdaniem gdzieś tam ta opinia była zaniżona, bo w sumie to było drugie chyba od końca miejsce według jurorów, czyli tak jakby profesjonalne jury oceniło, że Justyna miała prawie najgorszy występ wieczoru. No myślę, że każdy, kto to oglądał, no to jednak widział, że no to nie był najgorszy występ. No już na, naprawdę, już nie chodzi o to, że zachwalam tutaj nasz występ sam siebie, ale no jest to opinia i zagranicznej publiczności, nie tylko naszej polskiej, która powiedzmy może mogłaby być nieobiektywna, bo wspiera Polaków, ale i zagraniczne media, i różni krytycy przecież tacy muzyczni, i trenerzy yy, głosu, emisji też z zagranicy się wypowiadali, że Justyna naprawdę warsztatowo jest niesamowita, więc no dziwi mnie to. Myślę, że no myślałem, że tak w środku stawki to jest absolutny minimum, jak jury powinno ją oceniać. No, a niestety też, bo obserwowałem tam wiele takiego koleżeństwa, znowu dawania punktów sąsiadom. Trochę się śmiałem, że Australia dała nam najwięcej punktów, bo nie miała sąsiadów, <laughs> których mogła wesprzeć, no więc może faktycznie przesłuchali te wystąpienia, no. <laughs>
Czyli twoim zdaniem głosowali po prostu na te kraje, które były im bliższe?
Wiesz co, nie, nie, może nie w stu procentach, bo to też byłoby kłamstwo, ale no było widać takie, no, no na przykład, nie wiem, Cypr zawsze daje Grecji. To już nieważne jaka piosenka i co roku to widać i wiesz co, no przykre, że to jury jakby robi, bo jeszcze rozumiem, że widzowie są tak, bardziej głosujemy na naszych i tak dalej, ale no wydaje mi się, że po to zostało powołane to jury właśnie, żeby nie było takich sytuacji, żeby rzeczywiście oceniać e, występy, a nie jednak dawać no znajomym te punkty.
Widzowie są jednogłośni, że to było nie fair. Czy twoim zdaniem również to było nie fair?
No nie wiem, jakby każdy może zagłosować jak chce, tak, ale nie, nie wiem, czym było kiero- czym były kierowane te oceny, że jakby nie do końca rozumiem chyba kryteria, tak? Nie wiem, czy fair, czy nie fair, to ciężko mi powiedzieć, ale na pewno nie rozumiem sposobu oceny, co, co było oceniane, tak? Bo były też na przykład występy, gdzie zdarzały się jakieś fałsze, niedociągnięcia wokalne i te występy na przykład dostawały punkty, no to wydaje mi się, że właśnie po to jest taka komisja, żeby właśnie weryfikować tę sytuację, tak?
Justyna Steczkowska to klasa sama w sobie, nawet e, po Eurowizji w różnych wywiadach i wypowiedziach pokazała klasę, była, powiedziała, że jest e, z siebie i z was dumna, ale jednak było widać jej, e, smutek w jej oczach. Czy wy również to zauważyliście?
No na pewno, wiesz, bo no, nikomu nie jest miło, jak dostaje złą ocenę, zwłaszcza, to trochę jak w szkole, prawda? Kiedy dostaniesz od nauczyciela złą ocenę, no to nie jest ci miło, tak? A powiedzmy, że jury trochę pełniło taką funkcję ekspertów, którzy rozdają swoje oceny pod tytułem punktów tutaj, więc na pewno nie były to pozytywne emocje, bo, no bo czuła to, że, że poszło jej dobrze i ona też jest świadoma tego, jaki ma warsztat, no i to nie jest jakby los szczęścia, że raz zaśpiewa lepiej, raz gorzej i akurat jej wyjdzie czy nie wyjdzie, tylko ona jest już faktycznie jak na taśmie, za każdym razem perfekt, tak, więc myślę, że poczu-, poczuła tą przykrość, no zresztą jak my wszyscy, no.
Mhm. Ja mm, czytałam różnego rodzaju komentarze i wszyscy jednogłośnie napisali, że Polska po raz kolejny nie, dosta- nie została doceniona i że Polska powinna zrezygnować z udziału w Eurowizji. Co ty na to? Czy się z tym zgadzasz?
Wiesz co? No też nie wiem, czy znowu dobrym sposobem jest tupnąć nogą i się obrazić i wyjść, tak? Wydaje mi się, że bardziej ta struktura potrzebowałaby jakiegoś odświeżenia, żeby może trochę zweryfikować tę komisję, kto tam zasiada, albo liczebność, no bo zobacz, to jest tylko pięć osób jest w takiej komisji, a prawie dwieście milionów ogląda konkurs i te dwieście milionów ludzi i te pięć osób ma taki sam wpływ na tą ocenę, no więc to jest dla mnie troszeczkę jednak nie, nie do końca równoważne. I może poszerzyć na przykład, żeby więcej osób zasiadało w tej komisji. Nie wiem, no pięć osób na przykład jako trenerzy wokalni, pięć osób na przykład wokalistów, pięć osób z dziedziny tańca, może jakoś w ten sposób to, żeby rzeczywiście troszeczkę szersza de- publika decydowała o tym też jakby w zakresie jurorów. Może to byłby jakiś sposób. No coś na pewno wymaga jakiegoś odświeżenia, bo nawet widać ten rozstrzał punktów, że w ogóle widzowie swoje, jurorzy swoje, te punkty jakoś tak się na tej tablicy czasem, wiesz co, jak losowanie lotto, wiesz, ta piłka wypadała raz tu, raz tam.
Tak.
Miałem wrażenie troszeczkę takiego lekkiego chaosu, że, że, że były dużo niespójności w tych głosowaniach.
Ostatnie pytanie i już e, cię nie zatrzymuję.
Dobrze.
Powiedz mi, a jakie ty masz zdanie na temat udziału Izraela? Bo sam zwycięzca Eurowizji, J J, powiedział, że nie chciałby, żeby w przyszłym roku, kiedy Mm, W Austrii będzie Eurowizja, Izrael brał udział w tym konkursie.
Wiesz co, sytuacja jest, myślę, że trudna i ciężka też y, jakoś tak jednoznacznie do określenia, bo wiadomo, że jest to konkurs rozrywkowy i on powinien cieszyć i przynosić radość i wszelkie takie napięcia polityczne sprawiają, że jest to trudne, prawda? Bo teraz też było słychać na sali, było buczenie, jak był turkusowy dywan, były protesty przeciwko Izraelowi.
W telewizji to zostało wyciszone, czyli ty potwierdzasz, że w studio było to słychać.
Tak, w studio było to słychać. Y, Nie było może to jakoś tak bardzo mocno, ale na przykład bardziej na przykład była cisza, że było tych braw mniej, tak, że każdy wokalista dostawał większe brawa, a Izrael był bardziej na przykład w ciszy, no ale wiadomo, że znowu też o, mm, nadawca chce, żeby to było równe dla wszystkich, więc wyrównuje te brawa, tak jakby, żeby też e, pewnie nie tworzyć jakby znowu dodatkowego pretekstu do zaczepki politycznej, też tak myślę i no na pewno takie kraje, gdzie rzeczywiście ta, ta wojna jest y, aktywna, myślę, że nie robią dobrze takim konkursom, tak? I na pewno jest to kontrowersyjna kwestia, tym bardziej, że Rosja została jednak wykluczona z tego konkursu. Ale natomiast znowu jest taka druga strona medalu, bo nie wiem, na ile ta na przykład reprezentantka, ta, która pochodzi z Izraela, jest temu winna też, co się dzieje, nie? Znowu może to jest po prostu artystka tylko, która reprezentuje gdzieś swoją sztukę. To, że pochodzi z Izraela, to, to też jakby nie jest jej wybór, prawda? Że gdzieś tam znowu też szufladkujemy tych ludzi, że ka- nie wiem, jak to uzdrowić. No staram się mieć taki szacunek, wiesz, do każdego człowieka i też każdego zrozumieć. Oczywiście to, co tam się dzieje, też jest jakby no, abstrakcyjne i budzi w nas takie ogromne emocje sprzeciwu, prawda? Bo, bo każde jakby, każdy wyraz agresji i, i takiego jakby, wiesz, w stronę innych ludzi jest no niedopuszczalny i myślę, że nie o taki świat walczymy. Ale znowu, kto ma za to odpowiadać, tak? Bo to, to też tak mówię, jak na przykład kiedyś tak było, już teraz chyba się mniej to spotyka, ale pamiętam jeszcze takie czasy, jak jeździło się za granicę i jak, że jesteś z Polski, powiedziałeś to wszyscy, a Polacy to tacy, a Polacy to tak, a Polak to złodziej, a Polak coś, prawda? Tak się mówiło. I też nie czuliśmy się dobrze z tym, że jesteśmy jakby wrzucani do tego jednego worka i, i też sprawiało to na pewno przykrość nie, nie jednemu Polakowi, więc widzisz, nie wiem, jak to uzdrowić tą sytuację. Fajnie, jakby ten konkurs był taki czysto rozrywkowy, skupiał się na muzyce, ale czy jest to możliwe w obrębie takich wydarzeń jakby geopolitycznych? No nie wiem, szczerze mówiąc, niestety.